Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj chcę dla Was nagrać denko, ponieważ trochę już tych produktów zużyłam i chciałam jeszcze to dla Was zrobić jeszcze w starym roku i przed świętami. No dobrze, może zacznijmy od zapachów. Ja ogólnie powiem Wam, że chodząc do pracy to używam takie tańsze bardziej perfumy, a do, no albo wody toaletowe, a tak na jakieś specjalne wyjścia to używam perfum. Filmik o perfumach to już na pewno widzieliście. I może zacznijmy tak. Ja ogólnie kupuję takie niedrogie, u nas są te wody toaletowe z Zary i tutaj mam zużyte Black Amber, tak się prezentuje. To był taki zapach, no powiem Wam, taki ciężki, trochę taki, powiem Wam, no jesienny zapach, tak powiem. Tu będę sobie wrzucać do torby. Następny jest Zara Woman Rose Gold. To Wam powiem, że to jest troszkę taki pudrowy zapach, troszkę taki mdły, ale na jesień to tak powiem Wam, że spoko. One nie są drogie, nawet mi się wydaje, że w Polsce chyba też są tak podobne właśnie ceny. I może następnym produktem jest oczywiście moja ulubiona też firma Rituals i to jest Rituals of Sakura. I to jest mgiełka do ciała, drzewo wiśniowe, drzewo wiśni. Bardzo fajny zapach, powiem Wam, fajnie się utrzymuje. Ja lubię właśnie te mgiełki z Ritualsa. I jeszcze tu się wychylę, bo zapomniałam sięgnąć. Już mam tutaj też połówkę, mniej niż połowę, takiej samej. I to jest pojemność 50 ml. Bardzo fajne są te mgiełki. I kolejna, kiedyś właśnie kupiłam w TK Maxie takie właśnie Asian Spa i to jest Art Deco. I to są też takie mgiełki odświeżające, one są bardzo intensywne, kochani. To jest taki bardzo słodki, taki słodki, ale taki intensywny, fajny zapach. Ja lubię takie zapachy. I tutaj jest Aromatic Body Fragrance, Ylang Ylang i Patchouli. No, bardzo fajny zapach, bardzo, bardzo fajny produkt. To tyle chyba o zapachach. Teraz może Do twarzy, a więc tutaj mam taką dużą butlę Garnier Skin Active i to jest płyn, ta woda, ten płyn micelarny, woda micelarna i powiem Wam, że u mnie, ja to je kupuję w tych dużych opakowaniach 700 ml. Jak się pojawiły w sklepach, to tylko właśnie w tych dużych opakowaniach. Bardzo fajnie mi się sprawdza, bardzo dobrze mi oczyszcza twarz. Ja kiedyś już powiem Wam, że stosowałam takie mleczko z Garniera w różowym opakowaniu, ale to mi tak zapychało. Jak zmywałam okolice w ogóle oczu, to taką zostawiało mi taką jakby taką mgieł, taką mgłę czy coś takiego, a to jest bardzo fajny, delikatny produkt, bardzo on w ogóle nie podrażnia skóry, jest po prostu świetny i to mam właśnie zużyte opakowanie, a tutaj już też Wam pokazuję, już mam mniej niż połowę. Ja to w bardzo szybkim tempie ekspresowym też zużywam. Następne będzie, o, do twarzy to mam tak, kochani, krem, właśnie już maltretuję go, to jest ten Rituals of Karma. Ja Wam go pokazywałam, kupiłam go na wakacje, on jest z filtrem 30 i powiem Wam, że tak jak kiedyś wspominałam, że myślałam, że on będzie powodował taki, no wiecie, taki biały nalot na skórze, ale on tego nie powoduje. I teraz już mamy jesień, ale ja i tak go nadal używam i powiem Wam, że on w ogóle nie zapycha, jest bardzo fajny. Taki zapach delikatny, prawie niewyczuwalny. Ja już go przecięłam właśnie na pół, bo już tutaj wygrzebuję resztkę, ale i tak go zużyję. Lada moment. Kolejną rzeczą, kolejnym kosmetykiem, kochani, jest Bielenda odświeżająca maska z ananasem i witaminą C. Wiecie co, ja ją w ogóle byłam bardzo podekscytowana. Mówię, fajnie, przetestuję sobie, wiecie co, tylko ładny zapach. Nic mi w ogóle jako działanie, to powiem Wam, że nie zauważyłam nic fajnego. Myślałam, że ta cera będzie taka fajna, promienna, odświeżona, ale niestety to jest dla mnie produkt na nie, nie polecam. Następnym produktem jest produkt z Clinique i to jest olej. Powiem Wam, bardzo fajny produkt. Ja na pewno do niego powrócę. Muszę zobaczyć, jak teraz on stoi, właśnie w jakiej cenie, bo ja to dostałam i wiecie co? Super, to jest w ogóle bardzo fajny produkt, bo można go stosować na dwa sposoby. Ja przynajmniej tak go stosowałam. Na płatek nakładałam tam dwie pompki czy trzy i rozprowadzałam na twarz, jako żeby taką zmyć pierwszą warstwę tego makijażu. Albo możecie też mieszać to, namoczyć płatek wody i też dać dwie krople i on fajnie wtedy się miesza z wodą i on, bo tak to jest konsystencja przezroczysta, a jeżeli z wodą zmieszacie, to on daje taką konsystencję jakby mleczną, coś takiego, taki kolor i też jest bardzo fajny, bardzo dobrze oczyszcza makijaż do skóry wrażliwej, bardzo polecam.
Clinique. Później tutaj mam zużytą chłodząca mgiełka z mentolem i witaminą C. Tu jest napisane twarz, ciało i włosy z Ziai. Też bardzo fajny produkt. Ja lubię też takie delikatne produkty. Później do twarzy jeszcze, kochani, ja też. Wiecie co, lubię testować bardzo kosmetyki, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o podkłady, to ja jestem wierną fanką podkładów Catrice Cosmetic HD Liquid Cover Foundation. No to to są właśnie te podkłady 010 Light Beige, ja mam kolor. Bardzo fajny, on nie daje takiego mocnego krycia, ale nie zapycha, bardzo fajnie tak, no wiecie, ja mam go teraz też na twarzy i możecie sami ocenić, jak on wygląda. On prawie w ogóle jest niewidoczny, ale jest bardzo fajnym podkładem. Troszeczkę tak matuje, daje takie fajne wykończenie jakby takiej satyny leciutkiej. Kochani, olejki. Olejki to zużyłam, tak, to jest w ostatnich zakupach z TK Maxa pokazywałam Wam, że kupiłam olejek z witaminą E i z kwasem hialuronowym. I to jest hydra, i to jest kolejny zużyty właśnie też z tej kolekcji takiej z TK Maxa. Jaką on ma pojemność, kochani? 120 ml, a tamten poprzedni jest 110 chyba, czy 100, coś takiego. I to jest hemp i jojoba. I bardzo fajne są te olejki. Powiem Wam, że super sprawa. No zapach, rozwalają mnie te zapachy. On jest w ogóle skąd? Los Angeles. Powiem Wam, że bardzo fajne są te olejki, bardzo fajnie się je używa do ciała, fajnie nawilżają. Zapachy są świetne, bo to jest taka fajna i tańsza alternatywa tych olejków ogólnie takich w tych sklepach ze zdrową żywnością, Holland and Barrett chyba, coś takiego. Tam są w ogóle też takie olejki, ale one są w bardzo drogich cenach, a tutaj mamy, powiem Wam, że w niedużej cenie i bardzo fajne są te produkty. To mam jeden zużyty. Tutaj mam Atlantic Aromatic, słodki migdał. Też zużyłam. No taki produkt. Miałam go bezzapachowy i tutaj mam ogólnie, kochani, że to jest produkt czysty, czyli w sensie bez żadnych parabenów, no bez żadnych tych środków, wiecie, konserwujących. To jest właśnie słodki almond i też go kupiłam w tym sklepie Holland and Barrett. Akurat wtedy to Stosowałam go do ogólnie masażu całego ciała, ale później z czasem jakoś tak wyszło, że go szybko zużyłam, bo po prostu jak wiecie, jak się zmienia pracę i są inne warunki życiowe, no to tak już za bardzo człowiek nie ma czasu na takie bardziej pielęgnację ciała, dłuższą, tak powiem. A więc następny jest żel pod prysznic z Rituals Happy Buddha. No to jest moja ulubiona kolekcja też. Bardzo fajny, słodko taki pomarańczowy, tutaj jest napisane słodki pomarańcz i drzewo cedrowe. Bardzo fajny produkt, mały, ale ja już mam dosyć dużo tych produktów, testuję z Ritualsa i powiem Wam, że jest fajny. To jest produkt właśnie z tego kalendarza adwentowego. Następny produkt jest to Holy Crackle. To jest taka pianka do ciała. Ją jak się nakłada, powiem Wam, to ona daje taki szczelający efekt, takie szczela jak takie kiedyś były, nie wiem, taki proszek, co się kiedyś jadło w tych czasach, jeszcze pamiętam jak do szkoły chodziłam, on tak szczelał na języku właśnie, czy to była taka oręża. Co to było? Taki proszek chyba. I to jest właśnie taka pianka. No ja Wam powiem, że white, biała lilia i peach blossom. Ja Wam powiem, że no taki sobie produkt. Nie wiem, ja takie bardziej lubię, fajny zapach. Bardziej lubię takie produkty w takich piankach zwykłych. Ja właśnie teraz testuję, bardzo fajne, wydajne są. I chociaż ta pianka bardzo szybko mi się zużyła, bardzo, bardzo szybko, bo ona jest tak jakby napełniona takim gazem, ona tak strzela, musicie sobie wypróbować tą kolekcję i sobie zobaczycie. Może fajna jest jak po siłowni na trening, takie coś orzeźwienie. Następnym produktem jest Batiste suchy szampon Floral and Fruity Blush. Ja lubię bardzo te szampony suche. Powiem Wam, nic mi się nie dzieje ze skórą głowy, bo właśnie ze znajomą niedawno rozmawiałam i ona mówiła, że ma łupież po tych szamponach. Ja jestem bardzo zadowolona, bardzo fajnie mi się testuje wszystkie te szampony i bardzo, bardzo je lubię. Fajnie odświeżają, fajne mają zapachy. I ostatnim produktem, kochani, jest Sanex Dermo Pro Hydrate. No nie wiem. Bardzo sucha skóra. Ja już Wam kiedyś w Denku chyba, czy w Ulubieńcach pokazywałam właśnie te produkty Sanex. To są żele pod prysznic, hypoalergiczne, bardzo fajne produkty. Ja teraz mam do skóry wrażliwej, testuję, zapomniałam Wam przynieść. I Właśnie bardzo polecam. Bardzo fajne produkty, niepodrażniające, one są takie jakby bezzapachowe, bardzo fajnie nawilżające, no i do skóry atopowej. Bardzo Wam serdecznie polecam. No i co, kochani, to już by było koniec. No okej, no to tyle tych moich przetestowanych kosmetyków. Jeszcze jak coś fajnego wybiorę, jeden chyba tylko bubel, tak? No właśnie, jeden bubel nieszczęsny z Bielendy, nie polecam, nie wiem. Ja mam skórę wrażliwą, ale ta maseczka to w ogóle nie kupię już jej po prostu, powiem Wam. Ananas i witamina C powinna dawać fajne takie oczyszczenie, a tutaj nic nie było. No i więc tyle, kochani. Trzymajcie się. Może Wy mi napiszcie, jakie Wy produkty używacie, co ostatnio zużyliście, co polecacie. No i trzymajcie się i do następnego. Pa, cześć!